Rzecz o żubrze w Polskim Radiu Białystok.
Snując swoją opowieść o żubrach w Puszczy Białowieskiej, zapraszam Państwa do lasu. Idziemy lasem, pojawiają się żubry. Jak wygląda ten największy ssak europejski żyjący współcześnie? Oczywiście nie będę mówiła o osobnikach herlawych, małych, młodych, tylko o tych rekordowych. Największe żubry, samce, w najwyższym punkcie grzbietu mogą mierzyć nieomal 2 metry, przy czym jak się dołoży do tego jeszcze futro, które porasta grzbiet, to robią wrażenie jeszcze większych niż są w istocie. Długość ciała dorosłego byka żubrzego ma nawet 3 metry. Sierść żubra w opisach jest przedstawiana jako rudobrunatna, ciemna, jaśniejsza. Natomiast naprawdę jak się idzie po lesie i widzi to zwierzę, to na tle szarawych, brązowawych, zielonkawych pni bardzo ostro odcina się nieomal czarna sylwetka tego zwierza. Jest to zwierz, którego wielkość tworzona jest przez garb, który ma na plecach, w najwyższym punkcie ciała, czyli między łopatkami, w kłębie tak zwanym. I tam właśnie jest ta potęga żubra ukryta, ponieważ głowa jest umieszczona trochę niżej i łeb żubra z takimi kosmatymi kudłami, cały łeb porośnięty, szyja, kark i broda, która porasta całą szyję aż do nasady nóg. Głowę żubra wieńczy para wspaniałych rogów. Początkowo wyrastają one na boki od głowy, po czym lekko zawijają się łukiem ku środkowi i ku górze. Oczy żubr ma ładne, ciemne, w wyrazie łagodne. Żubr jest zwierzęciem wielkim, wie o swojej potędze, wie o swojej sile i nie musi być zwierzęciem pobudliwym. Niektórzy znawcy tych zwierząt twierdzą, że ich oczy są nieufne i zawsze skłonne do gniewu. Jest to nieprawda. Żubr nie niepokojony, ma łagodny, spokojny wyraz oczu. W porównaniu z tym ogromnie rozbudowanym, potężnym przodem ciała, zad żubra jest znacznie drobniejszy i szczuplejszy. To jest cecha zwierząt żyjących w lasach. Mianowicie, jak widzimy żubra bokiem stojącego, jest to ogrom. Jak widzimy z przodu, widzimy ogromne rozstawione rogi, potężny łeb. Natomiast nie widzimy reszty ciała. I to jest jedna z tajemnic żubra zwierzęcia leśnego. Gdy spłoszony biegnie wśród drzew i rosną blisko siebie, tak jak w puszczy, zwierzę może się zaklinować, prawda? Wpada pomiędzy dwa pnie, szeroki zad, wielki, zaklinuje się i wróg go dopadnie. Przyroda zrobiła to w ten sposób, że najszerszym punktem ciała żubra jest rozstaw jego rogów. Jeżeli jego głowa z rogami się zmieści, zmieści się i reszta ciała. Dodatkowo, żeby mu się to lepiej udawało, to rogi są wrażliwe na dotyk i on czuje dokładnie, czy drzewa napierają, czy jest luz. I żubr, który galopuje, Jest niebywale lekki. Wydawałoby się, że takie potężne cielsko, zanim zniknie za drzewami, to narobił łoskotu, łomotu. Nie. Żubr się pojawia i znika nieomal bezszmerowo. Jak się porusza żubr? Jakie rekordy wagi są? I jak długo żyją te zwierzęta? I w ogóle jak wygląda życie rodzinne żubrów i historia? Opowiem Państwu przy następnych naszych spotkaniach.
Rzecz o żubrze w Polskim Radiu Białystok.